Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam wszystkich serdecznie w programie Zagadkowa Noc i już zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka przed nami. Czego szukamy? Imienia bez litery A w nazwie. Jeżeli już macie jakiś pomysł, zapraszam do studia. Pierwsza stówa do wygrania. To co? Przypominam zasady i już czekam na pierwszą osobę w studiu. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Telegazety Telewizji Polsat. Zasady za nami, ja już czekam na pierwszą osobę. Kto ma pomysł? Imię bez litery A. Od razu mówię, że nie chodzi tutaj o żadne zdrobnienia, bo tak to byśmy mogli sobie poprzerabiać te imiona na wszelkie możliwe sposoby, tak żeby tej litery A się tam nie znalazło. Także te oficjalne formy imion, takie, które nie posiadają literki A. Jeżeli będzie to imię z koperty, wygrywasz 100 zł. Kto pierwszy, ten lepszy. Już czekam na telefon od kogoś z Was. Dwie drogi, gwiazdka 7301 albo 704 304 301. To co, czy ktoś już takie imię sobie przypomniał? Słuchajcie, to jest zagadka na rozgrzewkę, zagadka, przy której każdy może się sprawdzić, bo jak się tak zastanowicie, to każdy z nas przynajmniej jedno takie imię bez litery A zna. No to teraz warto jak najszybciej z tym imieniem trafić tutaj do studia. Im szybciej sprawdzicie swoje pomysły, tym szybciej rozwiążemy zagadkę. Jakie imię ukryło się w kopercie? Imię bez litery A. Pierwsza stówa czeka. Do kogo powędruje? No, ja sama jestem ciekawa, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna. No, wiem na pewno, że mam do rozdania 100 zł. Im szybciej podzielisz się swoim pomysłem, tym szybciej jest szansa, że wygrasz 100 zł. To co, jakie to może być imię? Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo, halo?
Józef.
Józef. Jeszcze nie Józef, ale faktycznie mogłoby być. Jeszcze nie Józef. No dobrze, jeżeli macie jakiś inny pomysł, to oczywiście czekam na telefony od kogoś z Was. Gwiazdka 7301. Ten numer wybieramy z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych 704 304 301. No dobrze, to kto ma kolejny pomysł? Skoro nie Józef, to może będzie to... Kto ma jeszcze